Na samym początku chciałabym bardzo podziękować panu Ginterowi za zaproszenie nas po raz kolejny już na siódme Forum Budownictwa Energooszczędnego i Pasywnego. Bardzo cieszę się, że mam możliwość znowu wygłosić dla Państwa wykład. Tematem naszej prezentacji jest ekologiczne budownictwo drewniane w standardzie pasywnym, a także przygotowane dla domu plus energetycznego. Na samym początku chciałabym przedstawić Państwu ogólne zasady budownictwa pasywnego, które wiążące są nie tylko i wyłącznie dla drewnianego budownictwa, ale także dla innych systemów konstrukcyjnych. Pokrótce wyjaśnić Państwu, czym jest budownictwo plus energetyczne, żeby następnie przejść do konkretnego przykładu i przedstawić kilka detali konstrukcyjnych, kilka bardzo ważnych elementów, na które musimy zawsze zwracać uwagę w trakcie budowania domu pasywnego w budownictwie w technologii drewnianej. Główne zasady budownictwa pasywnego są już omawiane na wielu prezentacjach, dlatego tutaj w takim dosyć dużym skrócie chciałabym przedstawić najważniejsze punkty. Tymi punktami jest chociażby odpowiednie zaprojektowanie bryły budynku, analiza budynku na działce, na której go stawiamy, a także dokładna analiza lokalizacji względem stron świata. To właśnie lokalizacja względem stron świata sprawia, że możemy w dużej mierze pozyskiwać pasywne źródła ciepła. Stąd jest to bardzo ważne. Odpowiednia lokalizacja dużych przeszkleń naszego obiektu względem stron świata. Należy pamiętać o tym, że żeby dom pasywny funkcjonował, należy zapewnić mu szczelną powłokę. Jest to nie tylko powłoka izolacji termicznej, jest to także powłoka szczelności powietrznej wewnątrz budynku. Tu na pierwszym schemacie widzą Państwo, że grubą pomarańczową kreską jest nasz dom obrysowany wokoło. Ta powłoka izolacji termicznej powinna być szczelna. Jeżeli mamy w projekcie naszego domu duże fundamenty, należy również zaizolować je termicznie, tak żeby nie stwarzać detali konstrukcyjnych, w których mogą wystąpić mostki termiczne. W naszym domu pasywnym należy pamiętać o zastosowaniu doskonałej izolacji termicznej. Również produkty, które projektujemy dla domu pasywnego, mają duże znaczenie. One mają również swoje współczynniki przenikania ciepła i w przypadku domów pasywnych należy je w odpowiedni sposób dobrać, a następnie sprawdzić przy pomocy programu pakietu do obliczania budynku pasywnego, czy one spełnią swoje zadanie. O tym pakiecie powiemy jeszcze przy następnych slajdach.
Konstrukcja budynku powinna być pozbawiona mostków termicznych. Jeżeli decydujemy się na dodatkowe elementy architektoniczne bądź konstrukcyjne przy projektowaniu naszego domu, tak na przykład jak duże zadaszenie nad tarasem czy różnego rodzaju osłony przed słońcem, należy pamiętać, aby je projektować jako konstrukcje samonośne, które nie są w bezpośredni sposób połączone z konstrukcją budynku i nie ingerują w naszą izolację termiczną, bądź zastosować kilka sposobów na to, aby połączenie konstrukcyjne tych elementów było tak zaprojektowane, aby nie tworzyć kolejnego mostku termicznego. Również montaż okien i drzwi jest bardzo ważny. Należy zwrócić uwagę nie tylko na niskie współczynniki przenikalności cieplnej samych produktów budowlanych, ale należy również zwrócić uwagę, w jaki sposób mocujemy je do konstrukcji. To mocowanie również pokażę Państwu jeszcze na dalszych przykładach, dalszych slajdach. W domu pasywnym bardzo ważne jest wykorzystanie pasywnych źródeł ciepła. Takimi źródłami ciepła jest na przykład słońce. Jeżeli zastosujemy na dachu ogniwa fotowoltaiczne bądź kolektory słoneczne, możemy wówczas produkować prąd bądź produkować ciepłą wodę użytkową w naszym domu. Dom pasywny powinien być ciepły zimą, a latem powinien mieć również przyjemną temperaturę. Należy więc zwrócić również uwagę na to, aby chronić nasz dom pasywny przed przegrzewaniem latem. Jeżeli projektujemy na przykład duże przeszklenia po stronie południowej, po której zazwyczaj operuje słońce, należy wówczas odpowiednio zabezpieczyć je, korzystając z różnych przesłon przeciwsłonecznych, czyli zacienianie. Kolejnym punktem bardzo ważnym dla domu pasywnego jest wymiana powietrza wewnątrz domu. Bardzo często zadają Państwo pytanie, czy w domu pasywnym mogę otworzyć okno. Oczywiście można otworzyć okno, jeżeli jest taka potrzeba, ale w domach pasywnych bardzo często stosowana jest wentylacja nawiewno-wywiewna z odzyskiem ciepła o bardzo dużej wydajności i wówczas otwieranie okien nie jest w zupełności potrzebne, ponieważ wentylacja ta w regularny sposób wymienia nasze powietrze wewnątrz domu. Tutaj bardzo ważna jest również szczelność powietrzna. Dom powinien być od środka odpowiednio doszczelniony po to, żeby powietrze nie uciekało nam na zewnątrz przez przegrody budowlane, po to, aby nasza wentylacja mechaniczna z odzyskiem ciepła mogła pracować sprawniej. Dom pasywny w liczbach na pewno już Państwu znane, zapotrzebowanie na energię grzewczą czy zapotrzebowanie na chłodzenie powinno zawsze znajdować się poniżej 15 kWh na metr kwadratowy na rok.
Szczelność budynku na przenikanie powietrza jest mierzona przy pomocy testu Blauer Tor. Ta szczelność powietrzna również ma swój określony parametr, na który należy zwrócić szczególną uwagę. Każda przegroda naszego budynku również ma określone swoje współczynniki przenikalności ciepła i te współczynniki obliczane są przy pomocy pakietu PHPP. Tu widzą Państwo pierwszą stronę właśnie z programu do projektowania budynków pasywnych. Program ten został opracowany przez Instytut Budownictwa Pasywnego w Darmstadt i cały czas jest udoskonalany. I to właśnie w tym programie wprowadzamy dane dotyczące przez nas zaprojektowanego domu. Nie tylko jakie materiały zastosowaliśmy i jakie mają współczynniki przenikania ciepła, ale również to, w jaki sposób zaprojektowaliśmy nasz dom. Na przykład jeżeli weźmiemy fasadę południową czy fasadę północną, na której mamy duże przeszklenia, w tym programie musimy nanieść wszelkie informacje związane z tymi fasadami, aby program mógł go lepiej przeliczyć i pokazać nam, jakie jeszcze elementy powinniśmy polepszyć, żeby osiągnąć nasz standard domu pasywnego. Budownictwo plus energetyczne to jest jakby kolejny krok poza domem pasywnym, jakby dom pasywny plus. I są to domy, które produkują energię dla siebie i wykorzystują tą energię, ale produkują również nadwyżkę tej energii, którą mogą dzielić z innymi. W przypadku dużych osiedli mieszkaniowych bardzo często właśnie budynki projektowane są w standardzie plus energetycznym. Mamy jedną główną centralę, która produkuje nadwyżki energii i następnie te nadwyżki energii rozkładane są na kolejne budynki, czyli jakby możemy dzielić się tą naszą energią. Jeżeli projektujemy standardowy dom jednorodzinny i tą energię produkujemy tylko dla siebie, ale mamy jej nadwyżki, to wówczas możemy przekazywać ją do sieci. To jest oczywiście również związane z tym, w jakim kraju, w jaki sposób jest to ustawowo uregulowane. Także dom plus energetyczny to są zwyżki energii, które jeszcze możemy wykorzystać. Domy plus energetyczne, czy to ma sens? Oczywiście budujemy nie tylko dla siebie domy jednorodzinne czy domy wielorodzinne. Bardzo często spotykamy się z projektowaniem obiektów użyteczności publicznej czy obiektów biurowych, akademików, zupełnie innym przeznaczeniem i wówczas tu bardzo dobrze sprawdzają się właśnie domy plus energetyczne. Tu niestety nie pokazują mi się wszystkie informacje w prezentacji, ale postaram się to Państwu opisać. W przypadku biurowców, akademików czy obiektów użyteczności publicznej należy zwrócić uwagę nie tylko na ogrzewanie naszego obiektu, ale również na jego chłodzenie. To jest najczęstszy problem w tego typu obiektach. I wówczas te nadwyżki energii, które mamy, możemy przeznaczyć na przykład na odpowiednie chłodzenie naszych obiektów latem. Należy pamiętać o tym, że ciepło, które możemy wykorzystywać w naszych obiektach, To jest nie tylko ciepło ze słońca, z zewnątrz, to są również pokłady energii, które mamy wewnątrz naszego budynku. Sami ludzie, pracownicy biurowców wytwarzają również ciepło i maszyny, z których korzystamy, komputery, drukarki, wszystko, co znajduje się w obiektach biurowych, również wytwarza ciepło. I wówczas latem przy nagromadzeniu tego ciepła wewnątrz musimy oczywiście radzić sobie z tym problemem i wykorzystywać nasze nadwyżki energii do chłodzenia danego obiektu. Teraz przejdziemy do budownictwa w standardzie, w technologii drewnianej. Ta technologia ma bardzo dużo zalet. Jest to przede wszystkim budynki, które są projektowane w tej technologii, to domy zdrowe. Zastosowane są tutaj tylko i wyłącznie materiały naturalne i ekologiczne. Również ocieplenia, które są stosowane w drewnianym budownictwie, one również są pochodnymi drewna. Dlatego mamy do czynienia tylko i wyłącznie z jednym rodzajem materiału, który jest dla nas zdrowy. Takie budownictwo jest bardzo szybkie w montażu i w produkcji. Bardzo często są to elementy prefabrykowane, czyli przygotowywane na budowie według projektu architekta, rysunków. Następnie gotowe elementy, które już w fabryce są docieplone wewnątrz, czasem nawet są już obłożone poszczególnymi warstwami zapewniającymi szczelność powietrzną. Takie elementy są następnie transportowane na budowę i w ciągu jednego, dwóch dniach, w zależności od wielkości budynku, są one montowane na miejscu, co bardzo przyspiesza proces samej budowy. W niektórych krajach, takich jak na przykład Austria, jest to technologia stosowana nie tylko do budynków jednorodzinnych, bardzo często wykorzystywana jest również w budownictwie wielorodzinnym. Tak jak już powiedziałam, jest to konstrukcja szybka w montażu, ale również i lekka. Pozwala na ograniczenie na przykład wielkości fundamentów. Bardzo często domy jednorodzinne w tej technologii posadawiane są na standardowej płycie fundamentowej, co bardzo mocno obniża nam koszty. Również technologia ta pozwala na zaoszczędzenie powierzchni domu. Jeżeli weźmiemy na przykład standardową konstrukcję domu w technologii murowanej, musimy zawsze przeznaczyć miejsce na naszą konstrukcję murowaną, a następnie na przykład w klimacie Polski, który zimą potrafi być bardzo surowy, musimy na przykład zaprojektować 30 cm ocieplenia zewnętrznego. Wówczas nasza przegroda budowlana staje się bardzo szeroka. W przypadku technologii drewnianej możemy tą szerokość naszej przegrody budowlanej troszeczkę ograniczyć, ponieważ jest to technologia oparta na konstrukcji szkieletowej. Mamy szkielet drewniany i już pomiędzy tymi drewnianymi elementami, szkieletem pomiędzy słupami możemy tą konstrukcję ściany docieplić. To również obniża nam koszty naszej budowy.
Jeżeli projektujemy dom drewniany, musimy jednak zwrócić uwagę na kilka bardzo ważnych aspektów. Między innymi jest to izolacyjność akustyczna. Akustyka budynku jest w dużej mierze zależna od gęstości materiału, więc nie możemy porównać elementów drewnianych na przykład ze ścianami żelbetowymi. One mają znacznie lepszą akustykę. Jeżeli projektujemy domy wielorodzinne i ściana pomiędzy jednym sąsiadem a drugim jest właśnie wykonana w tej technologii drewnianej, musi być ona odpowiednio zaizolowana w środku, aby nie stworzyć efektu bębna rezonansowego, żeby echo nie odbijało się wewnątrz naszej konstrukcji i nie przenosiło dźwięków do drugiego mieszkania. Także izolacyjność akustyczna w budownictwie drewnianym musi być zawsze na etapie projektowania takiego domu bardzo dokładnie sprawdzona. Kolejnym bardzo ważnym aspektem są przepisy przeciwpożarowe, które oczywiście uzależnione są od przepisów w każdym kraju, w którym projektujemy nasze obiekty. Tutaj należy zwrócić uwagę na użycie materiałów trudnozapalnych, niewydzielających dymów czy gazów trujących. Jeżeli nasz szkielet wypełniamy wełną mineralną, to już mamy jak gdyby problem z głowy, ale jeżeli stosujemy ocieplenie z celulozy bądź innych materiałów, musimy jeszcze odpowiednio zabezpieczyć naszą konstrukcję. Do tego możemy zastosować różnego rodzaju impregnaty, możemy osłonić naszą konstrukcję drewnianą innymi materiałami, które są niepalne. Bardzo ważne jest również sprawdzenie wilgotności drewna, które stosujemy do produkcji naszych prefabrykatów w konstrukcji drewnianej. To sprawdzenie musi mieć już miejsce w fabryce, w której są przygotowywane te elementy. Drewno nie może być za wilgotne, ale nie może być również za suche. To jest materiał, który cały czas pracuje. Ale jeżeli tą wilgotność sprawdzimy od razu przed produkcją, możemy uniknąć szkód budowlanych w przyszłości. Również bardzo ważna jest odpowiednia impregnacja chemiczna przed szkodnikami. Jako materiał naturalny oczywiście mogą się w nim znajdować różnego rodzaju szkodniki, więc tutaj również należy korzystać z odpowiednich impregnatów. Nasze ściany od konstrukcji drewnianej powinny być również odpowiednio zabezpieczone paro- i wiatroizolacją. To uchroni nas przed przenikaniem powietrza czy wilgoci, a także powstawaniem różnych możliwych szkód budowlanych. Posadowienie ścian drewnianych na płycie fundamentowej ma również ogromne znaczenie. Należy pamiętać o tym, żeby nasza konstrukcja drewniana znajdowała się na odpowiedniej wysokości w stosunku do powierzchni gruntu. W gruncie zazwyczaj jest duża wilgotność, szczególnie w porach wilgotnych czy zimą. Dlatego tutaj również musimy strefę cokołu w odpowiedni sposób zabezpieczyć. To pokażę Państwu również na przykładzie na kolejnym slajdzie.
Tutaj widzą Państwo zaprojektowany przez nas dom jednorodzinny w standardzie pasywnym, który również został wykonany w technologii drewnianej. Tutaj pokrótce rzut tego domu. Jest to dom przeznaczony dla dwójki dorosłych osób bez dzieci i zależało im przede wszystkim na przestrzeni wewnątrz domu, żeby ta przestrzeń nie była w żaden sposób ograniczona. Zależało im bardzo na zastosowanych materiałach, żeby były to materiały naturalne. Z tego względu w tym budynku zaprojektowane są ściany drewniane, ale także tynki gliniane bądź ściana w środku, którą Państwo widzą, rozdzielającą sypialnię od pokoju dziennego czy kuchni. To jest ściana z bloczków glinianych. Ona ma jeszcze dodatkowe zadanie. Ona ma za zadanie kumulować ciepło, żeby oddawać je w nocy. Dom ma powierzchnię 115 m² z zewnątrz, ma dodatkowe elementy architektoniczne, takie jak zadaszenie tarasu, czy na przykład wiata na samochód, bądź pomieszczenia gospodarcze, w którym znajduje się miejsce na odstawienie rowerów czy śmietniczki. Wszystkie te elementy dodatkowe zostały zaprojektowane jako konstrukcja samonośna dla uniknięcia występowania mostków termicznych. Dach jest również w konstrukcji drewnianej i został zaprojektowany ze zintegrowanymi panelami fotowoltaicznymi. Tutaj warto wspomnieć o tym, że panele fotowoltaiczne, one bardzo szybko się nagrzewają, ich temperatura powierzchniowa jest bardzo duża. Jeżeli projektujemy zintegrowane panele fotowoltaiczne na dachu drewnianym, należy pamiętać o tym, że powinna bezpośrednio pod nimi znajdować się pustka powietrzna na to, żeby można było je wentylować, żeby one nie były położone bezpośrednio na drewnianej konstrukcji dachowej, która dodatkowo jest ocieplona wełną mineralną. Temperatura, która znajduje się na tych ogniwach fotowoltaicznych, może powodować skraplanie się wody, pary wodnej na powierzchniach, na naszej konstrukcji drewnianej, co może prowadzić do dalszych szkód budowlanych. Z tego względu pustka powietrzna po to, żeby wentylować te panele fotowoltaiczne od spodu, jest tutaj bardzo potrzebna. Okna w tym budynku to okna trójszybowe, drewniano-aluminiowe. Po stronie południowo-zachodniej i północno-zachodniej są to bardzo duże przeszklenia, dodatkowo zaprojektowane z przesuwnymi okiennicami, po to, aby po tej stronie zabezpieczyć nasz dom przed przegrzewaniem się. W konstrukcji drewnianej bardzo ważnym aspektem jest sprawdzenie pod względem statycznym właśnie takich dużych przeszkleń, sprawdzenie, jak powinno być dobrze zaprojektowane nadproże takiego budynku. Konstrukcji drewnianej nie możemy porównać z konstrukcją murowaną czy żelbetową, gdzie Tego typu rozwiązania są znacznie łatwiejsze do osiągnięcia, żeby nasze okna odpowiednio się otwierały, zamykały, a także żeby nie następowało pękanie naszych ram. Ta konstrukcja jest tutaj bardzo ważna razem z konstruktorem do sprawdzenia. Prowadnice okiennic, które zaprojektowaliśmy w celu ochrony przed przegrzewaniem, zostały zaprojektowane odpowiednio z użyciem przekładek termicznych, aby zminimalizować mostki termiczne w naszym budynku. Tak jak już powiedziałam na samym początku, lokalizacja naszego budynku, usytuowanie na działce ma ogromne znaczenie, aby uzyskiwać chociażby zyski solarne dla naszego obiektu. W przypadku tego projektu musieliśmy dokonać bardzo szczegółowej analizy zacienienia ze względu na występowanie w sąsiedztwie dosyć dużych, wysokich budynków, a także w sąsiedztwie znajduje się las. Dlatego dla każdego miesiąca, każdego roku wybraliśmy kilka dni, w których bardzo szczegółowo było sprawdzane zacienianie naszego obiektu o różnych porach dnia. Te informacje zostały również naniesione w programie PHPP do obliczania domów pasywnych i dzięki tym informacjom mogliśmy również zrekompensować utraty zysków solarnych innymi elementami, żeby uzyskać standard pasywny budynku. Aspekt ekologiczny to nie tylko drewniana konstrukcja czy płyty gliniane, o których już wspomniałam. W tym budynku zostało również zastosowane oświetlenie LEDowe dla zminimalizowania zużycia energii elektrycznej, recykling szarej wody czy pobór wody deszczowej do podlewania ogrodu, spłukiwania toalet. Także bardzo ważnym elementem ekologicznym naszego projektu było zastosowanie przepuszczalnych powierzchni na działce, czyli w miejscu, gdzie mamy wiatę na samochód, podjazd pod mieszkanie czy dojście do naszego domu. Wszystkie te powierzchnie zostały zaprojektowane jako powierzchnie przepuszczalne dla wody. Tutaj jeszcze widzą Państwo kilka elewacji, to jest projekt, koncepcja. Natomiast na następnym slajdzie widzą Państwo stan z grudnia 2015 roku. Dom jeszcze nie jest ukończony, jeszcze kolejne elementy, tak jak okiennice czy zadaszenia, one będą jak gdyby przyjdą w kolejnych etapach, co ułatwia również konstrukcja samonośna. Możemy je po prostu, jeżeli inwestorzy nie mają odpowiednio funduszy na dokończenie budynku za jednym razem, mogą oczywiście się poczekać, mogą takie elementy na konstrukcji samonośnej wykonać w późniejszym terminie. Tutaj jeszcze życzeniem naszego inwestora w ostatnim czasie była zmiana kolorystyki elewacji. Wiadomo, jest to kwestia gustu.
Ale obiekt już stoi i mamy nadzieję, że będzie spełniał oczekiwania naszych inwestorów. Na przykładzie przekroju przez budynek chciałabym zwrócić Państwu uwagę właśnie na posadowienie konstrukcji drewnianej na płycie fundamentowej, to już o czym wspomniałam wcześniej. Ten dom nie powinien znajdować się w strefie gruntu po to, żeby nie podciągać wody i żeby uniknąć szkód budowlanych. Z tego względu zaprojektowaliśmy tutaj mały cokół żelbetowy, aby ta konstrukcja drewniana znajdowała się minimum 30 cm powyżej powierzchni gruntu. W projekcie ocieplenie pod płytą fundamentową było zastosowanie pianki szklanej, jednakże w ostatecznym rozrachunku zastosowaliśmy standardowe rozwiązanie, to jest XPS, czyli styrodur. Ten projekt został bardzo dokładnie opracowany w programie PHPP. Tutaj widzą Państwo obliczenie dla przegrody zewnętrznej, ściany zewnętrznej, następnie dla dachu. Jakby każda przegroda budowlana musi być dokładnie sprawdzona. Następnie wykonaliśmy również kolejne analizy, analizy mostków termicznych, wyposażenie techniczne, zastosowana została pompa ciepła, woda, powietrze, ogniwo fotowoltaiczne, ogrzewanie podłogowe czy wentylacja nawiewno-wywiewna z odzyskiem ciepła, bardzo dobrze wydajna, 92%. Na życzenie naszych inwestorów został również zaprojektowany kominek. Na samym początku odradzaliśmy zastosowanie tego kominka, jednakże później udało nam się znaleźć produkt, który również spełnia wymogi standardu pasywnego. Dodatkowo jeszcze cysterna na wodę deszczową, recykling szarej wody, to są wszystkie podstawowe wyposażenie techniczne w danym obiekcie. Okna oczywiście trójszybowe. Należy zwrócić szczególną uwagę na montaż okien. Montaż okien zazwyczaj zostaje wykonany w warstwie izolacji termicznej. Tutaj bardzo ważne jest dokładne obklejenie naszego okna od wewnątrz, żeby zapewnić szczelność powietrzną. Szczelność powietrzna, jeżeli w naszym obiekcie przez płytę fundamentową przechodzą jakieś instalacje bądź kable, bądź inne elementy, również muszą być bardzo dokładnie obklejone, aby zapewnić szczelność powietrzną naszego budynku. Po lewej stronie slajdu widzą Państwo jeszcze przekładkę termiczną, przy użyciu której możemy również uniknąć mostka termicznego.
Tutaj również w jaki sposób należy odpowiednio obkleić wszystkie elementy wystające ze ściany dla uniknięcia, dla szczelności powietrznej. Tutaj również widzą Państwo, jak wygląda to na przykładzie innego budynku, właśnie taka konstrukcja drewniana. Tutaj jeszcze dodatkowo ocieplona dodatkową ilością 14 cm wełny mineralnej z zewnątrz, a także połać dachowa i to, co już wspomniałam wcześniej, na zdjęciu po prawej stronie widzą Państwo podkonstrukcję drewnianą. To jest właśnie ta warstwa, w której przeznaczona na powietrze po to, żeby chłodzić naszą konstrukcję dachową, jeżeli położymy jeszcze na tej konstrukcji dodatkowo ogniwa fotowoltaiczne bądź kolektory słoneczne. Tak jak już wspomniałam wcześniej, konstrukcja drewniana może być również wypełniana celulozą. Ona jest wówczas wdmuchiwana do naszej konstrukcji.